Niepełnosprawność nie równa się niewidzialność. Seria krótkich filmów promujących właściwe postawy względem osób z niepełnosprawnością. Jej bohaterowie to młodzi, pogodni i samodzielni ludzie, pełni energii i radości życia, kobiety i mężczyźni. Każde z nich ma swoje pasje, uzdolnienia i ciekawe pomysły na przyszłość. A niepełnosprawność jest tylko jedną z wielu ich cech, wcale nie tą najważniejszą. Bohaterem tego filmu jest trzynastoletni Tomek. Uśmiechnięty od ucha do ucha nastolatek w czapeczce z daszkiem, beżowym t-shircie i krótkich dżinsowych spodenkach. Pokazany został na błękitnym tle. Tomek porusza się na wózku, a w filmie towarzyszy mu rozbrykany mały piesek popularnej rasy Shih Tzu, zapewne dziewczynka, jeśli wnosić po różowej obróżce. Biega wokół wózka i wskakuje Tomkowi na kolana. W ostatniej scenie Tomek znika, a na pustym tle pozostaje tylko jego wózek i wymowne pytanie napisane wielkimi białymi literami. Czy niepełnosprawność to niewidzialność? Zapraszamy, poznajmy Tomka. U dołu ekranu po lewej jest tłumaczka języka migowego.
Poznajcie Tomka. Ma trzynaście lat i uwielbia łobuzować. Chciałby kiedyś założyć własne schronisko dla psów. Lubi projektować budynki i ma wiele pomysłów. Urodził się z porażeniem mózgowym.
Niepełnosprawność to jedna z moich cech, nie jedyna. Zobaczy mnie, a nie moją niepełnosprawność.
A ty co widzisz? Widzisz Tomka, czy tylko jego wózek? Osoby z niepełnosprawnością nie są niewidzialne. Zauważ je i ich potrzeby.
Na jednolitym tle białe logotypy organizacji i instytucji zaangażowanych w przygotowanie kampanii, pod nimi napis: zadanie współfinansowane ze środków P F R O N będących w dyspozycji Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej.